It's the one and only D-O Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Witam Was. Dziś powiem Wam o pewnej stronie, która oferuje V-dolce za darmo, ale czy tak naprawdę jest? Przekonajmy się właśnie teraz. Możemy zobaczyć, że jest jakaś taka strona, przy której jeśli roześlemy link podany na samym dole strony, jeśli osoba wejdzie na ten link, dostajemy pewne punkty. Ja zebrałem 8 punktów, no i powiem Wam teraz tak. Kliknąłem funkcję, żeby zdobyć te 2500 V-dolców, bo 1000 już nie było. No i wyskoczyło nam takie oto okienko weryfikacji. No oczywiście podałem fałszywe dane, żeby nie podawać prawdziwych. I co zobaczyłem potem? Potem zobaczyłem, że no pewne opcje, które już od razu na samym wstępie są podejrzane, więc wyłączyłem to, bo ja już znam takie strony, wy pewnie też znacie takie strony. Tutaj właśnie pokazywało krok po kroku, co trzeba zrobić, że to wszystko niby legit. Tak, tak, teraz popatrzcie na tego mema. Tak, jak wygląda, jak jest. Mówią, że darmowe V-dolce, a tak naprawdę was chcą oskamować. Nice. Więc uważajcie, subskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco. Nie wiem, co ludzie chcą zrobić po prostu takimi stronami, więc na razie, no i cześć, pa!